Witamy, witamy! Walorki, jest nowa zmiana dekoracji. Pewnie co mniej spostrzegawczy nie zauważyli, że z Konrada zrobił się Adaś.
Jesteśmy przy Bystrzycy Górnej, będziemy tam odwiedzać tam parę rzeczy.
Czy oby na pewno Górnej?
Nie, Bystrzyca Kłodzka.
Właśnie, Bystrzyca Kłodzka, jest tam co niemiara zabytków. A właśnie, przywitaj się ładnie.
Cześć, jestem Adam, syn Walorka.
<laughs> Dobra, teraz wam pokażę tutaj, bo stoimy przy takich różnych jakichś tablicach przy wjeździe do tego miasta. Gmina Bystrzyca Kłodzko zaprasza. Zobaczcie, jak piękne jest to miasto. Chyba Adasia trzeba będzie przeszkolić, żeby mógł podczas mojego jeżdżenia filmować. Reszta to są reklamy, więc nie będziemy wam pokazywać ich, bo nic tam ciekawego nie wnosi. Ale to akurat jest ciekawe, bo jedziemy to zobaczyć. Dzień dobry, dzień dobry, Walorki.
Jesteśmy już w Bystrzycy Kłodzkiej.
Tak, to znowu my.
Nareszcie zapamiętałem to.
Tę nazwę miejscowości.
Tą nazwę.
No właśnie, bo jest jeszcze druga Bystrzyca Górna i pewnie jeszcze jakaś inna w ogóle Bystrzyca. A ta jest Kłodzka, bo leży blisko Kłodzka. Właśnie, może pojedziemy do Kłodzka. Idziemy teraz pooglądać tę Bystrzycę Kłodzką, bo jest tu dużo zabytków. To tyle. Do usłyszenia później.
Do usłyszenia. Do zobaczenia za chwilę.
O, no idziemy sobie tutaj, właśnie jakiś kościółek się przed nami pojawił, trzeba będzie go zwiedzić.
No, trzeba go zwiedzić, bo no, walorki tak robią.
Tak jest. Tutaj taki piękny zabytkowy budynek, w ogóle wyniszczony trochę, widać, że okna tam niektóre powybijane i tu jest napis budynek na sprzedaż.
No to co, kupujemy, tata?
Robimy zrzutę i robimy tutaj u góry baner WalorTV i będzie normalnie studio telewizyjne.
I będzie wypasik.
No, pomarzyć można. Dobra, <laughs> idziemy dalej. Zamknięte chyba. A tu nie ma wejścia? Nie ma. No to nic, to popatrzymy przez tę kratkę. Jak to wygląda dziwnie, bo przez sam środek kościoła idą filary i są jakby dwie nawy. Dziwne, jeszcze takiego układu nie widziałem. Zobaczymy przez te drugie drzwi.
Ja też nie.
O, i tu jest jakby druga część.
Tutaj już lepiej trochę.
Jakby druga nawa i znowu ławki.
No ale tutaj już lepiej, o wiele, wiele.
Ciekawe. Ciekawe. To tam jest ładny ołtarz z przodu, ale żeby go zobaczyć, trzeba by tam dojść. A nie da się, bo jest zakratowany.
Zamknięte.
Dobra, to chociaż się pomodlimy chwilę. A tu widzę, że się rozkłada jakaś scena
Tutaj, że jakiś koncert będzie.
i będzie koncert. A jesteśmy właśnie na rynku. Dobra, zobaczcie, jak to pięknie tu wygląda. Jest w kształcie kwadratu.
O, pokażę tego kościół.
Na środku jest ratusz. To nawet nie jest kościół, tylko taki ratusz. A tu jest piękna taka rzeźba, obelisk. Już kiedyś to oglądałem, ale tutaj nam technika estradowa zastawiła. Musimy to obejść z drugiej strony.
Oj, masz, tata, masz figurę.
O, i tu jest właśnie to. To jest piękny zabytek. Coś tam kiedyś na ten temat wiedziałem, ale już teraz nie pamiętam. Poza tym, że jest to Trójcy Świętej i jest tam Pan Bóg. Duch Święty jest w postaci gołębicy na dole. A tutaj jacyś święci, już teraz też nie pamiętam, jacy
O, jeszcze chodź pokazać tego.
jest anioł.
Chodź coś jeszcze pokazać. Ja wam coś pokażę. I tutaj jest dla ochłody takie coś, taka woda ojeny.
A, ta mgiełka.
Mgiełka, która jest prawie w każdych miastach.
Wczoraj chcieliśmy z Konradem pod taką mgiełkę iść, ale szkoda nam było moczyć sprzętu.
I tu jest mgiełka.
Mgiełka, ale jakbym to teraz wyłączył i schował gdzieś pod ten, to może byśmy się trochę ochłodzili.
A nie można tak?
Można. Skręć w lewo. O, właśnie. Idziemy sobie ulicą Rycerską. Mamy tutaj basztę przed nami. Wygląda bardzo staro i zabytkowo. Zresztą nazwa samej ulicy też jest ciekawa, bo jest to ulica Rycerska. Teraz tu mamy niby iść w lewo, ale nie wiem po co.
No.
A, na ten mały rynek. Dobra, idziemy. Ulica Mały Rynek. Właśnie, to jest jedno z nielicznych miast chyba, które ma dwa rynki. I na tym rynku, jak dobrze pamiętam, jest pręgierz. Do tego pręgierza, czyli ten słup na środku, przywiązywano skazańca. Tak, i tu jest kamera, też filmuje.
Nie, tutaj coś będzie. O, tam raczej.
I tam jest jeszcze jedna baszta i też pójdziemy ją zobaczyć.
Tam można normalnie zwiedzać. Wchodzi się do środka, idzie się na całą górę. Tam od tego i tego. Tutaj można robić zdjęcia ogólnie.
I tutaj generalnie historia jest tego miejsca taka, że tu przywiązywano jakiegoś skazańca i dostawał łomot.
Inaczej mówiąc.
Inaczej mówiąc, bo to jest tak zwany pręgierz.
A tu mamy tą basztę, zapomniałem, jak ona się nazywa, ale w każdym razie jest tu jeszcze kawałek jakiegoś tam muru obronnego i zaraz go zobaczymy i chyba trzeba będzie ruszać w dalsze wojaże. Dobra, żeby nas nie przejechali. Sytuacja opanowana. I tu jest wyjście chyba, jak się nie mylę. Nie, w tą stronę?
Ale
Gdzie to było?
tutaj można się spytać pani
Gdzieś tu było. Gdzieś to było widać.
z tyłu.
Poczekaj chwilę.
No jesteśmy przy figurze. Obiecaliśmy wam może, nie pamiętam.
Tutaj mamy tak w ogóle ten wielki budynek, to jest szpital. Z drugiej strony jakiś hotel trzygwiazdkowy. A tutaj na tym skrzyżowaniu jest figura maryjna. Matka Boża z dzieciątkiem, wieniec gwiazd 12. Gdzie ja to mogę? A, jest dobra. Bardziej nie powiększę, bo niestety się nie da, ale bardzo piękne. To jest wysokie, z 5 metrów wysokości. No i taka to jeszcze jedna z atrakcji Bystrzycy Kłodzkiej.
Prawda?
Dobra. A właśnie tutaj jest ten szpital. Jeszcze wypatrzyliśmy na rogu tego domu jest figura. Jest to święty Józef trzymający dzieciątko Jezus. Także też fajny taki dom. Chciałbym w takim mieszkać.
Prawda, prawda. Szanowna prawda.
A na dole jest firma pogrzebowa, tak w ogóle. <laughs> Dobra. Mamy tu następną basztę, jakby fragment murów obronnych. O! Słyszę jakiegoś marsza weselnego Wagnera.
O, otwarte jest.
Właśnie, i tu można przejść przez to, co też zrobimy.
A tutaj coś jeszcze jest tutaj.
Brama wodna to jest, ale zamknięta kłódeczka. Przechodzimy. Tu są takie fajne te zamykane, żeby to tylko w tym momencie nie upadło, żeby nie upadło, żeby nie upadło. Dobra, nie upadło. A to jest tym metalem wzmocnione. Uj, nie byłoby to ciekawie. To jest takie zamykanie właśnie.
Oj. To jest z tamtej góry.
No i tam jakiś łańcuch trzyma, pewnie tam jakiś kołowrotek w środku. Bardzo, bardzo ciekawe to jest wszystko. A tu jest piękna uliczka w dół. Taka normalnie w starym stylu.
Tak.
Zachwycające. A tu idzie taki turysta. <laughs>
A patrzcie, jak tam jest daleko. Trzeba iść do góry i do góry. Moje nogi nie dotrwają tam.
Dotrwają, dotrwają.
Bo jak nie, to cię wezmę na Giewont. <laughs> To wtedy ci wybuchną całkiem. <laughs> Dobra, to na razie.
Pa, pa! Tak naprawdę na co dzień tutaj jesteśmy.
O, a tutaj mamy kawałek tych murów obronnych. To jest tak równolegle do tej baszty, którą tam mijaliśmy. U góry domy. Nie,
Jeny, jednak dotrwaliśmy tutaj.
wygląda to świetnie. Tam jeszcze ten kościół w tle. Nienormalnie czuć taki powiew historii i ta uliczka taka brukowana.
A powiem wam tak, że nogi bolą, zakwasy jutro będą, że ja hu.
Coś pięknego. No, przeszliśmy dopiero jakieś pół kilometra, także nie wiem, co ten Adaś w ogóle wypowiada.
W górkę.
Tutaj my z Konradem nie mieliśmy siły podejść do toalety po wstaniu następnego dnia po tych zdobyczach górskich, <laughs> gdzie byliśmy na Giewoncie, na Kondratowej Kopie i na Kasprowym Wierchu. No.
Ale ładne rośliny.
O, ale tu jest w ogóle klasa.
Nie no, mógłbym tutaj mieszkać teraz.
No i właśnie, a tutaj te mieszkania takie dziwne, każdy w innym kolorze, ale ma to urok.
I w każdym... I każdy w innej wysokości.
Właśnie, i nie są takie równe. Dobra, to jeszcze kawałek tym bokiem.
Ojej.
Gdzieś tam widziałem napis, że jest baszta obronno-mieszkalna czy jakaś. To chyba to, bo tutaj są normalnie okna w tym. No i to jest w murach miasta jakoś tak wciśnięte. Ciekawe to jest. Jaki rynny. <laughs> I tam się te ubrania suszą, jakby to nie Polska była.
Tak jak u nas w aucie.
No właśnie, a my w aucie suszymy pranie na wszystkich siedzeniach porozkładane. No i zobaczymy, co z tego będzie. O, a tutaj, no wysoko tam jest. Muszą być tam niezłe widoki z tych górnych pięter, bo już zważywszy, że stąd już widać, tak dosyć ciekawie.
O jeny.
Zwiększę to trochę. Tam na którymś z tych baszt można było w ogóle wejść. Ale jak Adaś pod górkę nie może podejść, to i na basztę by pewnie nie wszedł. <laughs> Dobra. Wszedłbyś. W Licheniu jak byliśmy kiedyś z tobą?
Gdzie?
Na wieży w Licheniu, co tak wysoko wchodziliśmy?
Tak, tak.
No i dałeś radę. A tam było chyba 40 ile? 40 ileś pięter. Jakby po schodach. Była możliwość wjechania windą, ale nas póki nogi noszą, to nie preferujemy takich łatwych rozwiązań.
<laughs> Chociaż Adaś by wolał windą pewnie, nie?
No,
No, no. Dobra. Trzeba by się zastanowić, gdzie my mamy naszego rumaka ognistego. Chyba tędy pójdziemy, Adaś, z powrotem koło tego kościoła. Nie?
dobra, dobra.
O, a tutaj mamy jeszcze fragment murów miejskich z drugiej strony. Przed chwilą mijaliśmy machinę oblężniczą i taran, ale nie zdążyłem tego nagrać, już nie chce mi się wracać. A tutaj mamy pokazane na planie, co jest.
O, Kłodzko.
To jest Bystrzyca Kłodzka i mamy tam, gdzie jedynka, baszta rycerska, gdzieś tam chodziliśmy. Muzeum Filumenistyczne, nawet nie wiem, co to jest, chyba coś z zapałkami.
Tam jest muzeum z zapałkami.
A no właśnie, mówię. Potem Baszta Kłodzka, ratusz na rynku, tam gdzie ten pomnik Świętej Trójcy, wójtostwo tam gdzie 5, brama wodna tam gdzie 6, to tam byliśmy? Chyba tam. I w ogóle tutaj rzeka płynie, Nysa Kłodzka i rzeka Bystrzyca Łomnicka wpływają do siebie.
O, to tam gdzie...
Także już oglądaliśmy kiedyś na kanale miejsce, gdzie Noteć wpływa do Warty, a teraz widzimy, gdzie Bystrzyca Łomnicka wpływa do rzeki Nysy Kłodzkiej, ale w sumie tego miejsca nie widzieliśmy.
Czyta.
Na Sienkiewicza jest,
Nysa Kłodzka to tam przy czerwonym u nas.
a tutaj jest jeszcze szpital zaznaczony, jeden, drugi. Nie wiem, gdzie myśmy tam byli, już mi się teraz myli wszystko. Zabudowania parafialne to tam, gdzie 9. Tam gdzieś byliśmy przy tym kościele. A jeszcze co my tu mamy? Międzyleśna, kaplica Świętego Floriana, mury miejskie. No to właśnie tu są mury miejskie, między innymi jedne z nich. Piękna miejscowość. Tak sobie myślę, że ja powinienem się bardziej przygotowywać do takich wypraw i wszystko sobie najpierw sprawdzić, przeczytać, a potem wam z przyjemnością opowiedzieć, a nie zgadywać, co jest co.
No.
No, a masz fajną tą czapeczkę, ci powiem.
Dziękuję.
Taka rybaczka.
Też taką.
Z daszkiem dookoła. Jak byłem maluchem i poszliśmy gdzieś z mamą do jakiegoś sklepu i zobaczyłem kapelusz. Taki damski on chyba był generalnie. Ale tak mi się spodobał i mówię tak: mamusiu, a ja bym chciał tę czapkę z daszkiem dookoła. A dzisiaj mam z daszkiem z przodu tylko. <laughs> No i kupa śmiechu była, bo sprzedawcom się bardzo spodobało to moje nazwanie czapki, kapelusza jako czapki z daszkiem dookoła. No to tyle. Mówiłem do was z ulicy Wojska Polskiego. O, właśnie.
Ja nie jeszcze daleko jeszcze.
Na skrzyżowaniu z nie wiem z czym. Dobra. Ten mnie tu gdzieś prowadzi. Nie wiem gdzie, ale mam nadzieję.
No musisz tu przez ABC.
Mam nadzieję, że dobrze, że trafimy. Dobra, to na razie.
W tym samym...
Tu mamy jeszcze tą basztę kłodzką, ale zobaczyłem, że jest tu napisane, że ona pochodzi z początku XIV wieku. Jest to element miejskiej fortyfikacji, przylegała do rozebranej w 1843 roku bramy kłodzkiej, głównego wjazdu do miasta. Kamienna z ostrosłupowym hełmem z 1568 wraz z otworami strzelniczymi w górnej części. No coś pięknego. A tutaj mamy zwłoki jednego turysty. <laughs> No a tutaj trafiliśmy do takiego sklepu z antykami. Jaki telefon, to jest chyba z tych wojskowych właśnie. On korbkę ma gdzieś tu, o, pokręcasz. No to tak, na takich się szkoliłem swojego czasu. O, tu jakieś wojskowe elementy wyposażenia do jedzenia, menażka. Tu już telefon jakiś lepszy jest. Niesamowite rzeczy. Tu mnie zachwyciła taka figura Matki Boskiej przytulającej dzieciątko. A tutaj mamy piękne kwiatuszki bystrzyckie. I co, myślicie, że tak szybko się skończą? To się mylicie, bo ich tu jest bardzo dużo. Dobra, idziemy do autka zobaczyć, czy pranie wyschło.
O, właśnie, za chwilę właśnie będziemy skręcać. Już się kończą kwiatki, ale...
Dobra, koniec kwiatków.
I dobra, i właśnie teraz skręcamy tutaj. I mamy naszą piękną... Kurczę jakiś.